Jak w domu wykonać własne słoiki dla kota czy psa, czyli instruktaż tyndalizowania diety BARF. Zaczynamy oczywiście od zrobienia przepisu. Możemy go zrobić nawet będąc już w sklepie. Potem kupujemy odpowiednie mięso, warzywa, podroby i zaczynamy. Kroimy i dokładnie ważymy nasze mięso, warzywa i podroby. Nie musimy myć mięsa ani warzyw, ponieważ będą wielokrotnie gotowane. Wstępnie podgotowujemy, czyli w zależności od kawałka mięsa około 2 do 5 minut lub krócej, ponieważ mięso i tak będzie gotowane jeszcze w słoikach. Odmierzamy suplementy, które nie mogą być poddawane wysokiej temperaturze, takie jak żółtko, hemoglobina, drożdże browarnicze, algi i inne. O tym, które suplementy dobrze znoszą wyższą temperaturę, a które źle, napisałam w osobnym artykule na naszej stronie. Najlepiej przeliczyć sobie porcje suplementów na jeden dzień. Możemy je wtedy zapakować osobno, na przykład w takich pojemniczkach po zabawkach lub w aluminiowych woreczkach zrobionych własnoręcznie albo mini słoiczkach. Suplementy, których nie da się idealnie podzielić na dzień, na przykład kwasy omega, witamina D czy E, możemy podać osobno co parę dni. Na przykład kapsułkę kwasów omega czy witaminy E można podać jedną naraz i nie zrobimy zwierzęciu krzywdy. A suplementy, które dobrze znoszą temperaturę, takie jak sól, wapń, fosfor czy nawet tauryna, możemy dodać od razu do słoika. Nie jest błędem pakowanie ich osobno, ale możemy tak po prostu zaoszczędzić miejsce. Mielimy lub kroimy mięso i warzywa na takie kawałki, jakie nasz zwierzak lubi. Pamiętajmy, że gotowane mięso będzie się potem rozpadać i tak na kawałki. Dodajemy bulion z gotowania mięsa w niewielkiej ilości i suplementy odporne na temperaturę, jeśli chcemy. Dobrze wszystko mieszamy. I teraz jest najważniejszy krok. Musimy mieć zdezynfekowane ręce lub używać rękawiczek. Ja tu jestem odkażona jak do operacji, chociaż tego nie widać. Słoiki powinny być wygotowane lub wyparzone w piekarniku, a pokrywki muszą szczelnie pasować. Ja tutaj dodatkowo traktuję każdą pokrywkę alkoholem. Zauważyłam też, że im głębszy gwint i pokrywka lepiej przylega, tym bezpieczniej. I teraz do odkażonych i zdezynfekowanych słoików możemy dodać mięso i wywar. Mięso nie powinno przekraczać 3/4 pojemności słoika i musi być szczelnie zakryte gorącym wywarem. Dokładnie zakręcamy i zaczynamy gotować. Na dno garnka dobrze wsadzić jakąś szmatkę, żeby słoiki się nie obijały. Zalewamy wodą do około 3/4 wysokości lub wyżej, byle nie zalać zakrętki. Zagotowujemy i teraz w zależności od pojemności słoika możemy gotować pierwszy raz około 30 do 60 minut. Czas liczymy od zagotowania wody. Dokładne czasy są opisane w artykule o tyndalizacji. Odstawiamy słoiki do góry dnem i czekamy 24 godziny. Jak zassało i pokrywka nie odchodzi, to możemy przejść do drugiego gotowania. Powtarzamy dokładnie to samo co wcześniej, tylko teraz gotujemy odrobinę krócej, oczywiście w zależności od pojemności słoika. Znowu stawiamy pojemniki do góry dnem i czekamy 24 godziny. Po tym czasie, jak pokrywka nadal jest szczelna, gotujemy trzeci raz. Teraz też odrobinę krócej. I zostawiamy ostatni raz do góry dnem. I mamy gotowe, domowe słoiki, które można przechowywać w szafce zamiast w zamrażarce. Pamiętajcie, żeby sprawdzać świeżość przed podaniem zwierzęciu. Po prostu powąchajcie, sprawdźcie kolor. Jeśli coś Was zaniepokoi, nie podawajcie. Ale dobrze przygotowane słoiki przetrwają nawet parę miesięcy. Smacznego!